W pewnym urzędzie pracownik zauważył w archiwum stary, zakurzony karton. Zaintrygowany zabrał go ze sobą, wrócił do biurka i otworzył tajemnicze pudełko. W środku była mosiężna lampa, wyjął ją, przetarł i pojawił się dżin, który standardowo zaoferował spełnienie trzech życzeń. Zaskoczony urzędnik mówi:
Na początek poproszę pyszną kawę z mlekiem.
Dżin pstryka palcami i na biurku pojawia się kubek świeżo zaparzonej arabiki z najlepszych ziaren prosto z Brazylii. Facet wypija ją i teraz, gdy już jasno myśli, wypowiada swoje drugie życzenie.
Chcę znaleźć się na wyspie z wielkim domem, otoczony pięknymi niewiastami.
I nagle ląduje na leżaku przy basenie przed ogromnym pałacem, z którego wychodzą do niego najpiękniejsze kobiety, jakie kiedykolwiek widział. Podekscytowany wypowiada swoją ostatnią prośbę.
Życzę sobie już nigdy więcej nie pracować.
I znów siedzi przy swoim biurku w urzędzie.